Jesteśmy w miejscu należącym do kompleksu klubowego Zawiszy Bydgoszcz. Dwóch rozmówców dzisiaj ze mną, czyli Robert Stępniak, dyrektor zawodów Triathlon Polska Bydgoszcz Borówno od 1997 roku i Zbyszek Grześ, współorganizator zawodów. Witam panowie.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Robert, już raz na początku powiedz, która to jest impreza w Bydgoszczy, którą organizujecie?
To już będzie teraz ósma edycja. Ósma edycja, z czego trzy ostatnie, licząc już tą, która teraz w tym roku będzie, to będą się odbywały tutaj w centrum, będzie całe logistyczne Bydgoszczy.
Czyli w sumie kawał historii tak naprawdę.
Kawał historii, a zwłaszcza historii dystansu Ironman, bo tak naprawdę to tu, jeżeli chodzi o polski klimat, to się wszystko zaczęło naprawdę u nas.
W zeszłym roku mieliście kilka całkiem ciekawych takich niespodzianek na trasie rowerowej. Jak w tym roku planujecie trasę rowerową rozegrać?
No, diametralne zmiany, jeżeli chodzi właśnie głównie o trasę rowerową. Nie będzie tego, <laughs> nazwijmy, przejazdu przez kładkę, takiego dla niektórych to było duże utrudnienie i wyzwanie techniczne. Będzie dużo łatwiejsza trasa, będzie dużo szybsza trasa, będzie poprawiony asfalt, właśnie to już jest poprawiony asfalt w okolicy Borówna, a potem zjazd do Bydgoszczy główną arterią, ulicą Gdańską, aż do samego stadionu Zawiszy. Jeden podjazd, około kilometrowy, ale to ma być tylko i wyłącznie też atrakcja tych zawodów. Podjazd też bardzo dobrze skonfigurowany i dobry asfalt.
W ubiegłym roku, 2 lata temu meta miała miejsce na stadionie. W ubiegłym roku przenieśliście ją przed stadion. To chyba zdało egzamin i w tym roku także w tym miejscu będzie całe centrum imprezy.
Tak, może kiedyś doczekamy takich czasów, że stadion, gdzie Bydgoskiej Zawiszy gdzie się mieści 25 tysięcy krzesełek, może kiedyś przyjdą takie czasy dla triathlonu, że będziemy robili metę na stadionie. Na razie wyszliśmy trochę przed stadion, gdzie mamy telebim, gdzie mamy scenę, gdzie jest występy różnych zespołów, gdzie jest catering na miejscu, gdzie mamy telebim z relacją na żywo z naszych zawodów i to był dużo lepszy pomysł na dzień dzisiejszy.
Trochę odbiegając już od tematu samych zawodów tutaj w Bydgoszczy, w Borównie. Robert, ty jesteś zawodnikiem z potężnym doświadczeniem triatlonowym. Jakie są twoje największe sukcesy? Co uważasz jest twoim największym osiągnięciem, jeżeli chodzi o triathlon?
Na pewno kwalifikacje na Hawaje 3 razy i ten mój ostatni taki sezon startowy, kiedy naprawdę ostro trenowałem, kiedy wystartowałem i w połówce Mistrzostw Świata, i w pełnym Ironmanie. Ale oprócz tego takie jeszcze też mniejsze sukcesy, jak 2 razy zwycięstwo w Moritzburgu i no może mam trochę niedosyt, jeżeli chodzi o wynik.
No właśnie to 9:01 w Zurychu, bardzo mało brakło wtedy.
Było 9:01, ale było też postój na skurcze niestety mięśni czworogłowych i to tak, ale po co mamy gdybać? Jest 9:01 i koniec, jest 9:01.
Zbyszek, ty tak naprawdę zacząłeś tworzyć ten triathlon tutaj w Bydgoszczy. Opowiesz na chwilkę, jak to się zaczęło wszystko?
Historia jest długa. Pierwsze Mistrzostwa Bydgoszczy odbyły się w 1997 roku, a ciekawostką jest, że wystartowało 10 osób. No i nasz znajomy Mariusz Biskupski, wszyscy raczej go znają, Susza wygrał te zawody.
Biskup, tak.
Także fajna impreza, kontynuowaliśmy to co roku. Były małe przerwy, ale w pewnym momencie stwierdziliśmy, że dystans olimpijski i dystans sprinterski to za mało, więc rozpoczęliśmy z Robertem zawody na dłuższym dystansie, na dystansie Ironman i na dystansie Half Ironman.
Ty jesteś współorganizatorem zawodów. Jaka jest dokładnie twoja rola, bo jesteś dyrektorem technicznym?
Tak, jestem dyrektorem technicznym, jestem odpowiedzialny za promocję naszej imprezy w Polsce i poza granicą. Jaką ciekawostkę powiem, że w zeszłym roku już uczestniczyliśmy jako Triathlon Polska Bydgoszcz Borówno w konferencji w Stanach Zjednoczonych, na jednej z konferencji w Portland i jednej konferencji w Hollywood. Na dzień dzisiejszy rozpoczynamy kampanię w Polsce, w Niemczech i w Anglii. Chcemy jak największą ilość triatlonistów z całego świata zachęcić do udziału w naszej imprezie. Jest tego warta, więc podejrzewam, że moim drugim zadaniem jest doprowadzenie do perfekcji wszystkich akurat aspektów trasy i całej infrastruktury, którą musimy sami w jakiś tam sposób stworzyć. Doprowadzamy to do takiego momentu, do takiego poziomu, żeby żaden zawodnik, żadna osoba, która u nas startuje, a wiadomo, że dystans Ironman wymaga wielu pokładów sił i nie należy ich tracić na zbędne przeciwności losu. Więc staramy się swoim doświadczeniem, bo kilka razy brałem udział w zawodach, bodajże w 9 na dystansie Ironman, żeby nasza impreza była na takim samym poziomie albo nawet była na lepszym poziomie niż te, które są na całym świecie.
Triathlon w Polsce rozwija się teraz bardzo szybko. Wszyscy zwracają na to uwagę. Wiele dużych miast chce mieć własne imprezy triatlonowe. Jeszcze nie wszystkie miasta mają. Wiele miast nad tym pracuje, a w Bydgoszczy w przyszłym sezonie już dwie imprezy. Czy faktycznie tutaj w tej okolicy jest tak wielu triatlonistów?
No zawsze Bydgoszcz było uznawana za kolebkę lekkiej atletyki, ale właśnie z racji zmieniających się mód, jeżeli chodzi o sport, powoli stanie się kolebką właśnie triathlonu. No w tym roku mamy dwie imprezy. Dwie imprezy nawzajem niewykluczające się, bo pierwsza jest na dystansach dużo krótszych, a potem nasza impreza docelowa główna w sierpniu.
No właśnie, wasza impreza na dystansach długich, po raz pierwszy oficjalny Mistrzostwa Polski z pełnym wsparciem Polskiego Związku Triathlonu na dystansie Ironman.
Tak, no trochę na to pracowaliśmy, nie ukrywamy. 8. edycja, najpierw musieliśmy się pokazać i zostaliśmy zauważeni przez Polski Związek Triathlonu, stąd ta nominacja i przyznanie nam takich oficjalnej imprezy Mistrzostw Polski, rangi Mistrzostw Polski.
Liczycie, że przyjedzie wielu zawodników właśnie rywalizować o te tytuły mistrzowskie?
Przyjeżdżało zawsze do nas dużo ludzi z całego świata, a teraz z racji tego, że mamy, nie ukrywajmy, najważniejszą imprezę, jeśli chodzi o dystans długi, o dystans królewski, także liczymy, że ci wszyscy, którzy chcą, żeby na ich szyjach zawisł medal Mistrza Polski, to się na pewno u nas pojawią.
Robert, jak wygląda Wasza współpraca z cyklem Enea Tritour? Jesteście tam jedną z imprez.
Dokładnie tak. Jesteśmy jedną z imprez. W zeszłym roku zadebiutowaliśmy w tym cyklu, właściwie cały cykl zadebiutował. Bardzo dobrze nam się współpracuje z organizatorami tego całego cyklu. Mam nadzieję, że tak będzie dalej i oby to szło w tym kierunku.
Jak aktualnie wyglądacie, jeżeli chodzi o listy startowe?
Zapisanych jest około 700 osób. Fajnie, że tyle osób chce uczestniczyć w takich zawodach na długim dystansie.
Możesz przypomnieć nam dokładnie adres strony internetowej, gdzie się można zapisywać?
www.triathlonpolska.pl.
Czy planujecie panowie w tym roku także sztafety triatlonowe?
Tak, to już będzie kolejna edycja ze sztafetami. Chcemy wyjść naprzeciw tym, którzy tą przygodę z triathlonem dopiero zaczynają, a więc specjalizują się na razie w bieganiu, może w kolarstwie, może w pływaniu i to jest głównie pod tym kątem zrobione. Pamiętam pierwsza edycja, kiedy startowała jedna sztafeta, jeszcze zapisali się dużo po terminie, ja mówię, po co wy to robicie, przecież jesteście jedyni, wiadomo, to już mogę wam pogratulować, że wygraliście. Ja mówią, no nie, my jeszcze musimy skończyć. A rowerzysta był tak zapalony tym całym aspektem, tym blichtrem zawodu, że zamiast jedną pętlę 30-kilometrową więcej zrobił, żeby po prostu było pewne, że wszystko ukończył.
Zbyszek, jako dyrektor techniczny imprezy, powiedz parę słów na temat tego, co przygotowujecie dla kibiców przed stadionem Zawiszy Bydgoszcz.
Zawody nasze trwają około 13-14 godzin. Na nasze zawody przyjeżdżają zawodnicy z rodzinami, z dziećmi. I w tym roku chcemy im zapewnić wypoczynek, aktywny wypoczynek. Stworzymy strefę kibica, która będzie wyposażona w urządzenia rekreacyjne dla dzieci. Będą animatorzy, którzy będą się tymi dziećmi zajmowali. Mamy możliwość zapewnienia im zwiedzania zoo. Mamy akurat na dzień dzisiejszy nowe atrakcje. Jest wiele, wiele atrakcji. Warto, warto do nas przyjechać.
Jak będzie z oglądaniem waszej imprezy? Będziecie mieli kamerzystów i telebim?
Oczywiście, jak co roku transmisja online, Telebim, oczywiście duża scena, scena bluesowo-jazzowa. Na dzień dzisiejszy mamy zakontraktowane na pewno 3 zespoły, także cały dzień będzie się coś działo.
Ale to o zespołach będziemy mówić może później. Jedno jest pewne, najlepiej będzie imprezę oglądać na miejscu pod Zawiszą Bydgoszcz. Dziękuję w takim razie panowie za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy w Bydgoszczy 23 sierpnia.
Dokładnie, a więc widzimy się w sierpniu w Bydgoszczy.